Cześć, nazywam się Paweł Czabak i jestem z warszawskiego koła Marfan Polska. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć e, kilka rzeczy e, o tym, jak na podstawie swojego doświadczenia dbam o swoje bezpieczeństwo i jak e, przygotowuję się na e, trudne czasy. Jest to, mo- można ten temat podciągnąć trochę pod e, ostatnio popularny temat prepersów, e, ale tutaj w kontekście e, zespołu Marfana chciałbym, chciałbym Wam powiedzieć po prostu, w jaki sposób ja, e, ja o, o tym myślę i jaki mam pogląd na te sprawy. Jeżeli Wy macie również swoje sposoby, proszę komentujcie pod tym filmem. Każdy like, każdy komentarz jest dla mnie bardzo cenny. Przy okazji chciałbym Wam również podziękować za subskrypcję. Jest nas już ponad sto dwadzieścia osób, więc mam nadzieję, że ta, ta liczba subskrybentów będzie stale rosła. Pierwszą rzeczą, o jakiej chcę Wam powiedzieć, to dokumentacja medyczna. Za każdym razem, jak wychodzę z domu, mam ze sobą w plecaku teczkę, w której mam takie resume na jedną stronę, gdzie mam spisane najważniejsze fakty z mojej medycznej historii, czyli wszystkie operacje, kiedy, gdzie, co, jakie mam, jaką mam wadę wzroku, jakie leki biorę, tak żeby w przypadku, kiedy odpukać coś by mi się stało, chociażby jakbym się przewrócił, stracił przytomność, czy uległ jakiegoś, jakiemuś wypadkowi, to zawsze gdzieś blisko mnie taka informacja będzie. Druga przyczyna, która się o wiele częściej przydaje, to wizyty u lekarza, u nowych lekarzy. Jak daję lekarzowi takie resume, taką jednostronicową historię swojej choroby, jest w stanie szybko, szybko to przeanalizować, przeczytać. Nie muszę za każdym razem mówić całej swojej historii, bo czasami zapominałem o jakiejś ważnej rzeczy, a tak to, to wszystko, wszystko mam na jednej stronie. Jeżeli chodzi o dokumentację medyczną, to jeszcze zawsze e, skanuję wszystkie dokumenty, jakie dostaję od lekarzy, szczególnie wypisy ze szpitali, wyniki badań, e, szczególnie echo, U S G, e, tomografii. E, Z wyników, wyników badań krwi nie przechowuję, nie archiwizuję, e, tylko do, do, przy, przydaje mi się przy, przy kolejnej wizycie u, u swojego lekarza. Skanuję te rzeczy i za pomocą takiej aplikacji szyfrującej, którą Wam polecam, Boxcryptor, umieszczam te dane w chmurze, w jednej z, z, z takich komercyjnych, popularnych chmur i dzięki temu mam tam, przechowuję te dane bezpiecznie, bo są zaszyfrowane i tylko Ja mam dostęp do nich i tylko i tam nawet są zaszyfrowane nazwy plików, więc nawet jak ktoś się włamie na waszą chmurę, czy wyciekną te dane, no to, to nikt tego nie otworzy. I dzięki temu przede wszystkim mam zawsze tą, tę, tą dokumentację przy sobie, w, w komórce. Naprawdę przy moim przypadku to się zebrał taki solidny segregator, albo już nawet dwa. I nie sposób jest nosić tego przy sobie i, i nigdy nie wiadomo, kiedy się co może przydać. W dzisiejszych czasach skanowanie dokumentów jest naprawdę proste. Jak nie macie skanera, można to, można robić zdjęcia komórką, są aplikacje do skanowania, które też bardzo dobrze robią robotę. Więc w ten sposób, w ten sposób zawsze mam dane przy sobie i też jeżeli zachodzi taka potrzeba, mogę wysłać taki dokument mailem do lekarza czy do konsultacji, a, a nie ma takiego ryzyka, że gdzieś też mi się to zagubi. Zawsze mam taki, z drugiej strony można powiedzieć, że jest to taki backup. Jak mi się zgubią oryginały, no to mam, mam tutaj zawsze taką kopię zapasową. Po moim rozwarstwieniu bardzo dużo biorę leków na nadciśnienie i zawsze staram się mieć leki na zapas w domu na co najmniej kilka tygodni, ponieważ już mi się tak zdarzyło raz, czy chyba dwa razy nawet, kiedy dany lek, który biorę przewlekle, codziennie, nagle został wycofany. Raz to był przypadek taki, że producent wycofał całą partię z, z aptek i w ogóle nie było dostępny ten lek i trzeba było czekać, aż wyprodukują nową partię. A drugi przypadek był taki, że lek, z którego głównym składnikiem były jakieś robaczki, które żyją w Ameryce Południowej. Tam była jakaś powódź, tajfun czy coś w tym rodzaju. W każdym razie bardzo duża część populacji tych robaków wyginęła i po prostu nigdzie na świecie nie było dostępnego tego leku, więc trzeba było czekać kilka tygodni, czy nawet chyba z półtora miesiąca na, na dostawę w ogóle jakiegokolwiek zamiennika i wtedy był też, wiem od farmaceuty, że bardzo duży był problem w ogóle z pozyskaniem tego leku, zamienników. No i w przypadku, jeżeli nie miałbym zapasu swojego, no to, to miałbym problem. Zarówno jeden, jak i drugi scenariusz jest, wydaje mi się, dość prawdopodobny, więc jeżeli macie, bierzecie jakieś leki przewlekle, chociażby acenokumarol, zawsze miejcie jeden czy dwa słoiczki więcej w domu, czy betaloku, bo to się zawsze może przydać. Jeżeli jeszcze chodzi o leki, to Też w związku z tym, że biorę leki cztery razy dziennie, to zawsze mam pudełeczko z lekami przy sobie i też mam zawsze przy sobie takie awaryjne leki na naciśnienie, czy takie by mi skoczyło. Więc tutaj staram się być zabezpieczony, bo też nigdy nie wiadomo, czy mi się nie przedłuży jakieś spotkanie, czy nagle nie będę musiał gdzieś dłużej zostać, i, a muszę brać leki o konkretnej godzinie, więc tutaj też już nie stresuję się, bo, bo zawsze mam te leki przy sobie. Podobnie jak z lekami, sprawa wygląda z mierzeniem ciśnienia. Tak jak wam mówiłem, po rozwarstwieniu aorty mam bardzo trudne do leczenia nadciśnienie i też muszę sobie codziennie mierzyć ciśnienie i zawsze staram się mieć w plecaku ciśnieniomierz albo taki manualny, albo elektroniczny. Jeżeli chcecie, żebym zrobił oddzielny odcinek o pomiarze ciśnienia, dlaczego warto robić, jak robić ten pomiar ciśnienia, jakimi urządzeniami, to, to dajcie znać w komentarzu. Wtedy, jeżeli będziecie zainteresowani, to na pewno taki odcinek zrobię. Wracając jeszcze do leków, to zawsze też w plecaku razem z tym resume i, i ostatnim wypisem ze szpitala mam listę leków, które biorę przewlekle i tam oprócz nazwy leku, dawki, godziny, mam też zapisaną, wydaje mi się, że jest to dość ważne, substancję czynną po łacinie, dlatego że po pierwsze nie zawsze nawet w Polsce ktoś może znać dany lek, a jak jest napisana substancja czynna, to łatwiej, łatwiej jest dobrać jakiś zamiennik, czy, czy po prostu wiedzieć, jakie jest działanie tego leku. A jeżeli wyjeżdżacie gdzieś za granicę, no to tym bardziej wydaje mi się, że jest to konieczne, żeby taka, żebyście taką informację mieli, bo co z tego, że ktoś wyjedziecie za granicę, powiedzie, że bierzecie toramidę, jak tam takiego leku w ogóle nie ma, nikt nie będzie wiedział, co to jest. Tak jak wspomniałem, zawsze mam ze sobą ostatni wypis ze szpitala. Wydaje mi się, że jest to też bardzo ważne, ponieważ na takim wypisie ze szpitala e, powinna być epikryza, czyli taka e, generalna informacja o waszym stanie zdrowia. Oczywiście jest to napisane e, w języku takim bardzo medycznym, więc e, nie zawsze my pacjenci jesteśmy w stanie to zrozumieć e, łatwo i przyjemnie, ale dla lekarzy jest to zrozumiałe. Ale też no pytanie, dlaczego nosić wypis ze szpitala i taki resume, o którym mówiłem na początku? E, dlatego, że w takim wypisie ze szpitala, e, na przykład z, ze szpitala kardiologicznego, jest opis waszej choroby z punktu widzenia kardiologa, a nie ma na przykład tam e, rozpisanych pewnych elementów e, odnośnie na przykład okulistycznych, czy związanych z, z kręgosłupem, czy ortopedią.
Więc tutaj dlatego warto, warto takie rzeczy mieć. Tam na, na takim wypisie oprócz licznych badań, które wam robią, to, to też powinny być leki i, i sposoby dawkowania, ale tak jak mówię, lepiej zawsze mieć oddzielną kartkę, gdzie to jest rozpisane godzinowo e, i dawki i substancje czynne. E, Jeżeli chodzi o te dane wszystkie, które przechowuję gdzieś w chmurze i, i też w oryginałach w segregatorze, e, to jeżeli tylko wy będziecie mieli do tego dostęp, to może być to za mało. Ja zawsze informuję żonę, gdzie trzymam te dokumenty. Też raz na jakiś czas pokazuję jej, jak dostać się do, do tej chmury, do tych danych, żeby mogła w razie czego łatwo sobie odtworzyć te dane i mieć, mieć do nich dostęp. Kolejną rzeczą, która może jest taka trochę kontrowersyjna, ale to też jestem ciekaw waszego zdania, to jest testament. Jakiś czas temu odziedziczyłem spadek po, po dalekiej ciotce i bez testamentu naprawdę to było bardzo trudne do zorganizowania i do, do, do przyjęcia tego spadku. Dlatego też po różnych też naszych historiach osobistych postanowiliśmy z żoną spisać sobie wzajemne testamenty, tak żeby było wszystko jasne i, i w razie odpukać w razie W, żeby, żeby sytuacja była jasna i prosta i, i żeby nie komplikować naszym bliskim dodatkowo, dodatkowo życia. Jakiś czas temu dużo jeździłem na rowerze, teraz, teraz jest to w zupełnie innym zakresie, bardziej rekreacyjnie, wtedy tak trochę amatorsko-sportowo, to zawsze miałem taką opaskę silikonową, kupiłem sobie ratunkową na, na ręku, gdzie miałem wypisany kontakt do, do osoby najbliższej, bo zawsze, odpukać, zawsze się coś może wam stać, zawsze coś się może stać w autobusie, czy w tramwaju, czy w szkole, w pracy i po prostu dobrze, żeby, żeby była informacja o tym, żeby do, do kogo zadzwonić. Oczywiście można wpisać sobie w komórkę po, na początku listy, czy w ulubionych, czy jako I C E, czyli e, telefon alarmowy, tylko w, tak chyba teraz wszyscy, czy prawie wszyscy blokują sobie telefony hasłem, e, kciukiem, czy rozpoznawaniem, rozpoznawaniem twarzy i w przypadku jak macie problem, stracicie przytomność, no to, e, to nikt wam tutaj nie pomoże i nie będzie w stanie e, skontaktować się z waszymi bliskimi. Jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że nie macie żony ani męża, to Podajcie numer czy kontakt do, do przyjaciela, do jakiejś bliskiej wam osoby, wszystko jedno kogo. Ważne, żeby, żeby ktoś oprócz was też wiedział o waszej chorobie, też wiedział, gdzie macie takie, przechowujecie takie dane, w jaki sposób, żeby w razie, w razie jakiejś tam awarii był ten dostęp i, i żebyście mogli liczyć na, na pomoc kogoś. Mówię o tym dlatego, że jest, wydaje mi się, że jest to niezmiernie ważne i mm, ponieważ nasza choroba jest e, skomplikowana i złożona e, i nie zawsze lekarze wiedzą o tym, jak się e, z takimi pacjentami jak my, że tak powiem, obsługiwać i co powinni robić. Dlatego im więcej informacji im dostarczymy, tym większe prawdopodobieństwo, że, e, że potraktują nas we właściwy sposób. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas na oglądanie tego filmu. Jeżeli masz swoje przemyślenia na temat przygotowań na, na takie trudne czasy, na trudne sytuacje, napisz proszę w komentarzu. Zawsze też jestem do Waszej dyspozycji na Facebooku, też poniżej w, koment- w, w opisie filmu tutaj na dole podaję kontakt do mnie bezpośredni mailowy. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, dzwońcie. Po to też jesteśmy w stowarzyszeniu, żeby takie wsparcie wzajemnie sobie dawać.